Zadzwonił do mnie mój syn Adrian z Holandii, gdzie mieszka. No i rozmawiamy, on mnie pyta o to, jak ja to widzę, co będzie z tą pandemią, wtedy nie było jeszcze żadnej wojny. I ja skupiając się, pamiętam, to był późny wieczór, byłem u siebie na ogrodzie, noc właściwie to była. I ja mówię mu, słuchaj, bo mój tata, czy ja będę tu w Holandii, czy się przeniosę? <clears throat> A ja mu mówię, że po pewnych wydarzeniach wielu ludzi będzie się przenosiło do Hiszpanii. Tam będą opustoszałe tereny. Ludzie będą je zajmować, będą dostawali ziemię, będą mogli zamieszkać w opustoszałych domach. A mówi, z jakiego powodu, tato? Ja mówię, nie wiem, Adrian. E, część Hiszpanii będzie opustoszała, ale wszystko będzie tam stało. Nie będzie tam zniszczeń, przynajmniej one mi się nie kojarzyły. Właśnie wtedy w dwa tysiące ósmym roku, kiedy przewidziałem co do dnia e, krach bankowy, kryzys bankowy na świecie, córka mnie pytała, co z tego kryzysu wyniknie. Wtedy ja jej powiedziałem, że e, to doprowadzi prędzej czy później do wielkiej wojny na świecie. A ona mówi, tato, a w Polsce też będzie ta wojna? Ja mówię, Monika, ja nie wiem, czy w Polsce będzie wojna. Po skupieniu jej to mówię. Ale przyjdzie moment, że z Polski trzeba będzie uciekać. A też znamienne, zobaczcie. Jakby, aha, a potem jej jeszcze mówię, pamiętaj, krótko przed dużą wojną na świecie ludzie w Polsce i w Europie będą bali się oddychać. I potem była pandemia. Wiemy, jak to było z tymi maseczkami. Okej, ale teraz zobaczcie. Ja jej powiedziałem, Monika, ja nie wiem, czy w Polsce będzie wojna, ale przyjdzie moment, że z Polski ludzie będą uciekać. Ja mam wrażenie, że, <clears throat> że to się, że może się coś wydarzyć na Morzu Śródziemnym. <clears throat> Na Morzu Śródziemnym może dojść do, do yy, czyli coś się wydarzy na Morzu Śródziemnym, z czego może wyniknąć promieniowanie, które powiedzmy z cyrkulacją pogodową będzie szło w jakimś kierunku. Być może, być może to spowoduje, że część Hiszpanii się wyludni. Polska.
Infrastruktura krytyczna. Przepraszam, ja wyciszę ten telefon. Polska zostanie zaatakowana w infrastrukturę krytyczną. Ja śmiem twierdzić, że jest krótki czas względnego spokoju. Nastąpi na Polskę dziwny atak na infrastrukturę krytyczną. Czy w ogóle coś takiego jest? Pozwólcie, że ja wpiszę. Infrastruktura krytyczna obejmuje systemy zaopatrzenia w energię, surowce energetyczne i paliwa, łączność sieci teleinformatycznych, finansowe, zaopatrzenie w żywność, zaopatrzenie w wodę, ochrona zdrowia, transportowe, ratownicze, zapewniające ciągłość działania administracji publicznej, produkcji, składowania, przechowywania i stosowania substancji chemicznych i promieniotwórczych, w tym rurociągi substancji niebezpiecznych. No to, to takie są wymienione na, na Rządowe Centrum Bezpieczeństwa. To jest infrastruktura krytyczna. To nie musi to wszystko, ale zostanie zaatakowana infrastruktura krytyczna. Nie sądzę, żeby ta infrastruktura została zaatakowana w sposób bezpośredni, powiedzmy jakimś pociskiem, a mogą to być elementy bardzo poważnego sabotażu. Sabotażu. Zacznie się od sabotażu infrastruktury krytycznej i to będzie duży sabotaż i skierowany, będzie to nazywane, że Polska została zaatakowana w ten sposób. I to będzie początek, początek nie przygotowywania nas w tą wojnę, ale wcielania nas w tą wojnę. Będzie czerwone niebo, albo takie ceglane niebo.
I to będzie druga połowa dwudziestego piątego roku, dwa tysiące dwudziestego piątego roku. E, odcień taki różowawy będzie miało niebo. Będą trzy erupcje bomb, które nie będą bombami atomowymi. To będą jakieś bomby y, groźne, ale one będą wy-, wydzielały z siebie zupełnie inną substancję. I te bomby będą y, miały z wodą wspólnego, czyli albo zostaną uderzone w, w morze, być może Morze Śródziemne, ale na pewno będą miały z wodą lub z czegoś, co będzie pływało po wodzie. Bo na pewno z wody to, to zostanie wystrzelone. To, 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 co mi się kojarzy, to na pewno ma oddźwięk większy, no bo jeżeli trzy takie bomby będą z wody wystrzelone, no to się na świecie muszą też dziać inne rzeczy. Ale ja widzę tylko ten element. Jak to się wydarzy, to my w Polsce musimy wiedzieć, że to jest moment, w którym drugi front będzie musiał być uaktywniony. Dlatego, by zająć Rosję. By Rosja skupiała się na rozszerzonej wojnie właśnie wokół Ukrainy, a nie mogła za bardzo reagować na to, co się będzie działo na Bliskim Wschodzie. Polska. Jeżeli, <laughs> jeżeli wejdziemy, jeżeli nasz kraj, może inaczej, że nasze wojska wejdą, włączą się w konflikt ukraiński w jakikolwiek sposób, to Unia Europejska, niektórzy przywódcy Unii Europejskiej będą później mówili, że te państwa, które w to weszły, to, to są ochotnicy. Europa się będzie odżegnywała potem od tych państw i od ich kłopotów. Będą nazywali ich ochotnikami.